Witajcie kochani, pod moimi postami ogłaszającymi seminarium, warsztaty z lekami ptasimi, z przypadkami ptasimi w homeopatii dla homeopatów w Poznaniu w październiku ciągle ktoś pyta w komentarzach co to znaczy, czy mogę to wyjaśnić, co to znaczy, że leki ptasie. Ja myślałam kochani, że wszyscy już to wiedzą, bo to jest Fascynująca, absolutnie fascynująca wiedza, znana w homeopatii od ponad 250 lat, chociaż e, wiedza na temat e, leków zwierzęcych e, dopiero się tak intensywnie ostatnio rozwija. My stosunkowo niedawno zaczęliśmy poznawać, co to znaczy e, leki homeopatyczne z ryb, z owadów. Z ważek, z motyli, ale ten podział na rośliny, zwierzęta, minerały znany był od 250 lat. Tylko, no teraz to troszeczkę poszło do przodu, ostatnie 20 lat. Przeczytam Wam, kochani, fragment mojej książki Medycyna Nowej Ziemi. Jest rozdział poświęcony królestwom w homopatii. Ja rozdziały tej niedużej książki czytam od półtora roku, ale chyba widocznie nie doszłam jeszcze do królestw homopatii. Przeczytam Wam dzisiaj. Od ponad 200 lat znane są leki homopatyczne z królestwa roślin, zwierząt i minerałów. Dopiero jednak ostatnie 20 lat przynosi głębsze rozumienie różnic między nimi na poziomie podświadomości pacjenta. Większość szkół współczesnej homeopatii potwierdza, że najskuteczniejsza analiza wyłaniająca lek w przypadkach przewlekłych następuje dzięki określeniu na wstępie, w jakim królestwie będziemy szukać leku dla pacjenta. Czyli już podczas wywiadu, który trwa około półtorej, 2 czasem 3-5 godzin, powinniśmy zobaczyć, czy przed nami siedzi pacjent w cudzysłowie czy w cudzysłowie Roślinny, mineralny czy zwierzęcy. Chodzi o energię, ekspresję, złudzenia, reakcje, gesty. Pomocne są też odczucia intuicyjne terapeuty, słuchającego bez oceniania. Pacjent, który potrzebuje leku roślinnego, jest wrażliwy, delikatny, podczas wywiadu mówi dużo o swoich uczuciach. Jego gesty są. Kwieciste, a mimika żywa. Potrafi się wczuć w sytuacje i emocje innej osoby. Kocha rośliny, posiada często ogródek lub kwiaty w domu, umie o nie dbać. Tapety i lampy w jego pokoju będą miały raczej motywy roślinne, tak samo jak jego ubrania i tatuaże. Nie sugerujcie się tutaj moją wzorzystą, kwiecistą sukienką. W wywiadzie poruszy wiele wątków. Na przykład pacjentka zacznie opowiadać o dolegliwościach męża, córki i tym podobne. Opowie nam wiele snów, cały wywiad będzie dość chaotyczny. Rośliny są wrażliwe i reaktywne, dostosowują się do warunków środowiska i ten typ wrażliwości będziemy słyszeć i czuć podczas całego wywiadu z pacjentem. Natomiast pacjent, który potrzebuje leku mineralnego, pamiętamy, że nie ma to nic wspólnego z suplementami diety. Wyda się mniej ekspresyjny. Prawie nie gestykuluje, mimika też będzie uboga. Powie, że prawie nic mu się nie śni. Głównym tematem przewijającym się przez cały wywiad będzie struktura. Czyli tak jak u pacjenta roślinnego. Jest czucie, odczuwanie, reaktywność tak tematem u pacjenta mineralnego przez cały wywiad będzie się przewijać struktura, temat struktury, jakieś problemy ze strukturą. Przecież minerały tworzą struktury w postaci kryształów, jak sól kuchenna, natrium muriaticum, jeden z wielkich leków homeopatii leczących depresję związaną z traumą, utraty matki, między innymi. Pacjent mineralny jest poukładany, uporządkowany, w wywiadzie będzie niewiele uczuć, raczej fakty, liczby, procenty, daty, niewiele dolegliwości, tematów i wątków. Rośliny i zwierzęta są im dość obojętne. Opiszą wszystko tylko ze swojej perspektywy, nie umiejąc wejść w czyjeś buty. Ich gesty będą kanciaste, proste. Ubrania w paski lub kratę, kiedy użyjemy jednego z narzędzi rysunku automatycznego, to jest metoda polegająca na rysowaniu bezładnych wzorów, bez refleksji automatycznie. Pacjent nakreśli nam geometryczne kształty, pokazując czasem bardzo konkretnie, chociaż podświadomie, jakiego typu struktury tworzy minerał potrzebny mu w formie informacji, czyli jego leku homopatycznego. Nasza podświadomość zna bowiem odpowiedź na pytanie, jaki jest twój lek homopatyczny. Pacjent mineralny przyjdzie z dokumentacją medyczną, starannie poukładaną w segregatorze lub z karteczką, na której wcześniej zebrał swoje dolegliwości. Powie, że przyczyna trudności tkwi w ich własnej słabości czy niedoskonałości, czego nie widzimy u pacjentów potrzebujących leku zwierzęcego. O których Wam zaraz przeczytam. Fragment jeszcze. Z kolei, pacjenci, uz... Pacje... z kolei pacjent, którego uzdrowi lek z Królestwa Zwierząt, ma widoczną, zwierzęcą naturę. Jest bardzo żywotny, ruchliwy. W wywiadzie zobaczymy wszystkie elementy, które w świecie zwierząt konieczne są do przetrwania, jak rywalizacja, atrakcyjność, seksualność, walka. Pojawią się słowa jak terytorium, hierarchia, stado, nora, ucieczka i tym podobne. Kochają zwierzęta i je rozumieją. Ich, tatuaże, ich tatuaż może bezpośrednio pokazywać źródło leku, jakiego potrzebują. Ubrania mogą zawierać motywy zwierzęce, panterka, skóra, węża i tym podobne. Lub są jednolicie czarne, białe, czerwone. Ciągle chcą być lepsi od kogoś, szybsi, piękniejsi, bogatsi, mądrzejsi. Ciągle się z kimś porównują. Mają złudzenie, że ktoś zawsze robi coś przeciwko nim, na przykład szef mnie gnębi, nauczycielka dała mi złośliwie jedynkę, ta choroba mnie zżera. To są zdania pacjenta, przy których od razu widzimy, że to, że pacjent potrzebuje leku zwierzęcego. Uważają, że zawsze wina jest po drugiej stronie. Pamiętacie, minerał czuje, że słabość jest w nim. Dziecko, które uderzy się o kant stołu, żąda ma od matki, aby ukarała, na przykład uderzyła, stół. Każdy lek, niezależnie czy ze źródła roślinnego, mineralnego czy zwierzęcego, ma swój własny obraz oddający stan pacjenta, jego energię, naturę, wrażliwość, sny, specyficzne objawy fizyczne. Najłatwiej mi będzie wytłumaczyć, Podstawową zasadę homeopatii podobne należy leczyć podobnym i jej informacyjny niematerialny poziom działania na przykładzie przypadków z królestwa zwierząt. I tutaj opowiadam o moich przypadkach. Pacjentka posiadała wiele tatuaży kotów, w domu opiekowała się kilkoma przygarniętymi i tak, dalej, i tak dalej. moje przypadki z praktyki. Możecie Przeczytać w książce Medycyna Nowej Ziemi. A jeżeli chcecie więcej o królestwa w homopatii, to znajdziecie moje wykłady cztery dwugodzinne wykłady na temat królestw homopatii z przypadkami i zróżnicowanie właśnie gromad, czym, czym się różni pacjent wymagający leku z gromady saka od pacjenta, który wymaga leku z gromady ptaka, z gromady ptaku, węży. Wyjaśniam. Na moich wykładach na www.homeo24.eu. To jest dla homopadów, kochani. Dodam tylko jeszcze skromnie, że za ogłoszenie tego y, szkolenia na homeo24.eu y, to akurat nie były królestwa, to było, y, to było szkolenie, które się odbyło wiele lat temu i cały czas tam jest dostępne. Łącznie z wizytami kontrolnymi wideo w tak zwanych nieuleczalnych chorobach autoimmunologicznych, jak pusilnie plackowate, bielactwo, SM i tak dalej. Możecie znaleźć to szkolenie też na www.homeo24.eu. I za to właśnie szkolenie, za ogłoszenie tego szkolenia, Izba Lekarska odebrała mi nieprawomocnie jeszcze w lut na początku lutego. Prawo wykonywania zawodu lekarza na dwa lata. Zachęcam, kochani, koniecznie musicie.